Piątek, piąteczek, piątunio. Ja się czuję tak, jak wyglądam i jestem po prostu przeorana przez ten tydzień. I nie tylko ze względu na pogodę yy, i na ciśnienie i na to, że wiecznie jestem jakaś niedospana, śpiąca i tak dalej. Yy, ale powiem, że cieszę się, że ten tydzień dobiega końca. Niektórzy już pewnie z radości przebierają nóżkami, że już weekend. Natomiast ja jutro w sobotę, skoro świt od ósmej zaczynam już zajęcia do dwudziestej pierwszej, ale no mam nadzieję, że nas puszczą szybciej. Mam taką szczerą nadzieję. Dzisiejszy dzień to w ogóle dramat. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj e, mój psinek kochany e, rano, gdzieś tak przed dziewiątą dostał jakiegoś takiego ataku. Już Wam wcześniej mówiłam, że on ma jakieś takie neurologiczne ataki, no ale weterynarz powiedział, że skoro one się zdarzają raz w miesiącu, raz na półtora czy dwa miesiące, bo to jest różnie, to nie opłaca mu się wprowadzać leczenia, znaczy nie opłaca, bo jest takie leczenie padaczki u psów, że pieski przyjmują leki jakby codziennie do końca życia i to są właśnie leki przeciwpadaczkowe, ale to te leki się daje psom, które mają tą padaczkę taką, wiecie, zaawansowaną, bardzo często się zdarza, tracą przytomność i tak dalej, i tak dalej. Natomiast u niego ta padaczka wygląda w taki sposób, że, mm, znaczy nie wiadomo, czy to padaczka, no ale tak po prostu go ścina z nóg, mięśnie mu się tak ścinają, że nie jest w stanie ustać na nogi, no i się cały, wiecie, trzęsie. No ale lekarz właśnie powiedział, żeby nie dawać mu tych leków przed, pa, przeciwko padaczce, ponieważ one mają więcej skutków ubocznych niż taki nieobciążający atak. Ale dzisiaj, słuchajcie, po takim ataku dostał czegoś takiego, że leżał na ziemi, sapał, dyszał, po prostu jakby nie mógł złapać oddechu, nie mógł się w ogóle podnieść, bo zazwyczaj po tym ataku, jak miewa co jakiś czas, to yy, normalnie wstaje do życia, jest zadowolony, jak gdyby nigdy nic się sta- nie, nie działo, jakby nigdy nic nie było przed chwilą. Natomiast dzisiaj dobre pół godziny nie mógł się w ogóle podnieść. Powiem Wam, że mnie to troszeczkę wystraszyło, ale wiedziałam, że w przyszłym tygodniu wybieram się i tak do weterynarza po yy, tabletkę przeciwkleszczową, o której też Wam mówiłam, że muszę się właśnie wybrać, bo jest dużo kleszczy. Yy, więc miałam, yy, mówię, dobra, to zapytam się, co się dzieje, czy te ataki przybierają na sile, czy to już jest ten moment, że może czas na tabletki. No ale słuchajcie, przed szesnastą akurat jechałam po Kaja, mieliśmy jechać na judo, on dostał znowu taki sam atak i znowu tak samo ciężko dyszał. Yy, w ogóle zaczęłam mu się przyglądać, był yy, dzisiaj mega apatyczny, nie chciał się bawić. No u niego nigdy nie zdarzyło się coś takiego, że ja rzuciłam zabawkę, a on po prostu nawet nie podniósł głowy.
Więc stwierdziłam, że coś jest zdecydowanie nie tak, że coś go boli. Wyobraźcie sobie, yy, miałam, jutro przyjeżdża Rafał, więc mówię, dobra, to jutro może on się przejdzie do weterynarza, bo ja dzisiaj nie za bardzo mogłam. Po pierwsze, że mm, Kaj skarżył się, że go boli głowa, że go boli gardło, że jest mega zmęczony i nie chciał iść do weterynarza, a u nas u weterynarza to jest długa kolejka, w której trzeba stać. Nie ma, że jest na godziny, tylko każdy przychodzi i staje w kolejce. No i czasami to się długo ciągnie. Więc nie chciałam jakby Kaja ciągnąć ze sobą. Po drugie, yy, on tam, w sensie Ori dostaje yy, i mi się na psy rzuca dookoła i ciężko mi jest czasami go utrzymać. Więc dla mnie to jest horror pójście do weterynarza samej, więc liczyłam na to, że przyjedzie Rafał yy, i wybierzemy się razem. No i tak mnie zaniepokoił stan psa, który nawet nie podniósł głowy na zabawkę, więc mówię, Kajuś, pakujemy się, lecimy do tego weterynarza. Słuchajcie, pojechaliśmy o szesnastej, wyszliśmy o dziewiętnastej, mm, taka była kolejka. No ale co się dowiedziałam? Dowiedziałam się, że mój piesek ma e, ba, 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 <laughs> ba, już Wam mówię, e, bo ciągle zapominam, babeszjozę. Słuchajcie, jest to choroba odkleszczowa. E, I tak jak mówiłam Wam w vlogu, uważajcie, bo jest strasznie dużo kleszczy i to prawda. E, zima ich nie wytępiła, zima chyba była za, za słaba. Jest tak dużo kleszczy i one są tak mega agresywne. I właśnie, proszę bardzo, mój piesek ugryzł go kleszcz przedwczoraj. Wyciągnęłam tego kleszcza, w miarę szybko, nie zdążył się jeszcze opić, ale już zdążył wpuścić te wszystkie toksyny w krew i to jest tak paskudna, to jest najgorsza choroba odkleszczowa u piesków. Pieski po prostu umierają. I tu w tym momencie jest ważna szybka reakcja właściciela. Jeżeli macie zwierzątka i zobaczycie właśnie, że robią się apatyczne, że coś jest nie do końca tak, to od razu do weterynarza. Dostał, słuchajcie, chyba trzy czy cztery zastrzyki, jakieś antybiotyki, jakieś leki i teraz leży taki w ogóle mm, ledwo żywy. No i zobaczymy, zobaczymy jutro znowu y, jedzie na zastrzyki. Miejmy nadzieję, że powróci do nas, bo tak naprawdę to teraz jest tylko taka, wiecie, y, maskotka leżąca, niereagująca. Jest mi mega przykro, y, bo mam nadzieję, że, że wszystko dobrze się skończy. I nie ma innej, ja w ogóle nawet nie, nie przyjmuję innej opcji, absolutnie do wiadomości. Będzie wszystko dobrze. Wydaje mi się, że w miarę szybko zareagowaliśmy. Zresztą, tak jak powiedziałam, nie ma innej opcji. I powiem Wam, że już psychicznie i fizycznie jestem strana i zmęczona. A idę jeszcze sobie umyć włoski. Słuchajcie, ja wiem, ja mówiłam, że już nigdy. I nawet tutaj jedna z Was mi napisała, że też wydała miliony Pieniędzy na wszystkie takie droższe szampony typu Matrixy, właśnie te, jak one się nazywają, te kalosy, nie, kalosy, nie, kalosy, jak one się nazywają? Te terapii, ba, ban, ban, betonowe terapie, jak to było, jak one się nazywają, te szampony, Boże, też takie mega drogie, też je używałam i mi one nie pomogły. Pokazywałam Wam przed chwilą właśnie Matrixa, który po prostu zrobił no, tragedię z moimi włosami. One są tak splątane, jeszcze gorzej niż były, a to miał być właśnie szampon, który powoduje, że włosy się nie plączą, że się odżywiają, się nie łamią i w ogóle no było przepięknie w opisie, a jeszcze piękniej w komentarzach. No ale nie jestem w stanie, oddałam od razu Robertowi. Nie to, że oddaję mu jakiś szajs, <laughs> że tak powiem, tylko akurat przy jego zdrowych, niefarbowanych włosach, tak naprawdę jemu jest bez różnicy, jaki szampon um, używa do mycia głowy. Kotek. Więc przynajmniej on sobie go zużyje. Cześć Bengalu. Właśnie, któraś z Was się pytała, nie wiem, czy ja już to odpisałam, czy znalazłam, czy jak Bengal był mały, to mi bardzo nabroił. Nie, nie nabroił mi wcale. Cii. Na więcej mi nabroił pies, jak był mały, jak był małym szczeniakiem, bo poobgryzał mi meble, ale też patrząc stosunkowo, jak ludzie pokazują, jak labradory na przykład im rozwalają kanapy, ściany zjadają i tak dalej, to u mnie aż tak, takiego hardkoru nie było. Natomiast kot, kot mi chyba praktycznie nie przypominam sobie, żeby coś... On jest mega czysty, nigdy nie nasikał, nie nasrał mi w domu, nie nakupkał. No, teraz sobie właśnie szamanko uskutecznia. Przyszedł, tak, ze spaceru i szamanko, szamanko musi mieć tu u góry, ponieważ inaczej by mu zeżarł pies. No, także nie, nie, nie. Jeżeli y, zastanawiasz się nad Bengalem, to ja uważam, że to jest mega wybór. Są to tak kochane koty, tak towarzyskie. Y, wszyscy właśnie się nim mega za, zachwycają, jego charakterem, jego usposobieniem, tym jak on jest właśnie taki kotopies, jak ja to zawsze mówiłam, jest naprawdę mega. Uwielbiam tą rasę i jakbym miała wybrać jeszcze raz kota, to bym wzięła Bengala, ale bo ja odeszłam od tego. Słuchajcie, ja teraz zamówiłam sobie, przyszła do mnie właśnie, odebrałam z paczkomatu paczkę. Są to szampony Wellness. One są reklamowane przez Natalię Siwiec, czy przez kogoś jeszcze na pewno, ale ja się raz, tylko że ona takie bardzo zielone reklamuje. Ja je widziałam, że one są chyba też w Douglasie. Już raz tam jakiś kod Natalia podała, już byłam bliska zamówienia, ale jakoś zrezygnowałam. No ale tym razem nie wiem, co się stało. Może to, że jestem załamana kondycją moich włosów i chciałam koniecznie um, coś dobrego do tych włosów, zanim zacznę e, eksperymentować z półką drogeryjną. Więc słuchajcie, no oczywiście komentarzy na temat tych szamponów jest całe mnóstwo. Całe mnóstwo, że są prze, mega, super. Nie spotkałam chyba jakiegoś niedobrego komentarza. Co więcej, słuchajcie, zaczęłam Robić research na YouTubie. Jest tak mało filmików na ten temat. Słuchajcie, nie ma w ogóle żadnego vloga, ani żadnej jakiejś tam y, babeczki, która by zrecenzowała te szampony, co mnie mega dziwi. One są jakoś mm, cicho, tajno, ciemne. Może, nie wiem, może firma usuwa niepochlebne opinie, też tak może być. Ale jedyne co, y, znalazłam chyba jedną dziewczynę, która mówi, że zakupiła sobie y, drugi, drugi raz je, ponieważ jej się super sprawdzają, tylko że ona ma te właśnie oczyszczające mega zielone, yy, takie bardzo zielone yy, w kolorze kiwi. Ja mam taką zieleń morską i słuchajcie, to są szampony, które mają dawać głębokie nawilżenie do włosów suchych i zniszczonych. Yy, szampon dokładnie nawilża włosy oraz skórę głowy, oczyszcza i odświeża, pozostawiając włosy miękkie i pełne naturalnego blasku. Odżywka wzmacnia działanie szamponu, dodając włosom blasku i miękkości. Głęboko nawilża, uzupełnia w niezbędne witaminy, chroniąc przy tym łuskę włosa. Serum przywraca włosom naturalny blask, chroni przed działaniem ciepła i promieni U V, dogłębnie nawilża i poskramia nawet najbardziej niesforne, suche włosy. No właśnie. E, także poza komentarzami w internecie, co wiadomo też może sobie producent sam pisać, e, to nie znalazłam opinii e, YouTube'owych. Na amerykańskich, angielskich, obcojęzycznych też szukałam i ciężko było znaleźć taką typową recenzję, czy to jest fajne, czy to jednak jest pic na wodę fotomontaż jak, jak większość. Tutaj jest to mm, serum, w ogóle ono jest, zobaczcie, z brokatem. W ogóle jestem mega ciekawa, jak ten brokat będzie wyglądał na moich włosach. No, hmm, może faktycznie będą błyszczeć. Są takie malutkie, wiecie co, drobinki jak przy, mm, przy, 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 przy rozja-, nie rozjaśniaczach, tylko rozświetlaczach. Nie, nie jest to taki, wiecie, sylwestrowy brokat, tylko takie mm, drobiny. Takie małe, małe, małe złapie, złapie czy nie złapie. Także jestem mega ciekawa, jak to będzie się sprawować na włosach. Przepięknie pachnie, jak perfumy. I to jest właśnie to, czego najwięcej się naczytałam we wszystkich opiniach w internecie na temat tych szamponów, że pięknie pachną. Choć przyznam szczerze, że fajnie, super, że ładnie pachną, bo naprawdę bardzo ładnie pachną, ale to jest jakby dla mnie najmniej ważne, bo nawet jakby waliły czarną rzepą, a dawały super efekt, to ten zapach dla mnie by nie miał znaczenia. Natomiast tutaj zamawiając je już wiedziałam, że będą ładnie pachnieć, bo każdy o tym wspomina, no bo jest o czym. Natomiast najbardziej mnie interesuje, co to będzie po umyciu, więc ja lecę przetestować, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że w końcu odkryłam coś fajnego I nie dałam się znowu nabić w butelkę, bo jak tak, to po prostu, nie wiem, będę szarym mydłem chyba te włosy myła, chociaż próbowałam raz szarym mydłem i nie pytajcie, jak to się skończyło, bo bardzo źle. No dobra, rachu, ciachu i postrachu. Pierwsze wrażenia to zapach jest naprawdę fajny, roznosi się dookoła i cały czas go czuję. Taki jest, nie jest aż taki bardzo mocno duszący, intensywny, że ktoś, kto ma problemy z zapachami, będzie miał problem. No chyba że jak ma naprawdę problemy z zapachami, to może mieć problem. Ja uwielbiam zapachowe kosmetyki, także ja się cieszę, że tak ładnie pachną, pachnie. Mam nadzieję, że włosy też będą utrzymywały taki zapach. Włosy po umyciu są takie bardzo gładkie, przyjemne, bo czasami jak się myję i spłukuję tą odżywkę, to one już czuć, że są drapichrusty. Natomiast tutaj takie są bardzo przyjemne, gładziutkie, miłe w dotyku. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Odżywka jest bardzo fajna, w ogóle ona zawiera w sobie takie niebieskie kuleczki, które trochę przypominają mi taki, wiecie, proszek do prania. Ja nie używam już od bardzo, bardzo dawna tych proszków do prania w proszku, ale pamiętam, że jakieś Ariele czy inne zawsze miały takie granulki. I te granulki właśnie się rozpuszczały we włosach. Tam jest cała jakaś tam niby technologia granulków, granulków, tak, że tak powiem. E, ale to już nieważne, wa- ważne jaki będzie efekt. Także zaraz zobaczymy. Fryc. Wiosna, lato dwa tysiące dwudziesty trzeci. No i tutaj mamy e, ten olejek, który musimy, serum właściwie, wpracować we włosy, ale czy tutaj jest dwie, trzy drops tego olejku. Dobra, jest napisane dwie, trzy krople olejku. Wiem, że ten olejek w ogóle fajnie wygląda w tym komplecie zielonym, bo jest złoty. Wolałabym złoty. No ale ten jest właśnie raz, dwa, trzy z przeznaczeniem do tych suchych włosów. No ciekawe, jak to się będzie rozczesywało. Ale u mnie to jeszcze ze dwa, trzy na drugą stronę. I zaraz je rozczeszę i zobaczymy się, jak mi wyschną. Oczywiście suszę naturalnie, nigdy nie używam suszarki. Rzadko, nie wiem, co by się musiało stać. Sobie jeszcze dokładam. Nie wiem, co by się musiało stać, żebym ja użyła suszarki. Oczywiście nie mówię, że nigdy w życiu, ale mm, staram się nie. Także u mnie włosy schną naturalnie.
I zobaczymy, co to z tego będzie. Co to z tego będzie. Teraz też nie będę ich rozczesywać. E, poczekam troszeczkę, bo jak są takie mokre, to szybciej się łamią. Więc troszeczkę poczekam, rozczeszę, wyschnę i zobaczymy, jaki będzie efekt. No, miałam się pokazać od razu po wyschnięciu, ale przyznam szczerze, że włosy mi schły chyba za trzy godziny, ale to u mnie normalne. Plus do tego byłam dosyć yy, zmartwiona stanem zdrowia mojego psa i tak jakoś po prostu nie wpadłam. A wczoraj, yy, skoro świt na ósmą leciałam do szkoły, byłam tam do godziny prawie dwudziestej, więc nie było kiedy. No ale dzisiaj pokazuję i powiem Wam tak, moje pierwsze odczucia to są takie, że zapach się super utrzymuje na włosach, bardzo ładnie pachną. Moje włosy są e, bardzo mięciutkie i takie gładkie. Wiadomo, e, moje włosy nigdy nie będą jak z reklamy, taka tafla błyszcząca, ale i tak po pierwszym myciu uważam, że efekt jest bardzo fajny. Tym bardziej, że ja ich nigdy, znaczy nie, nie mówię nigdy, czasami yy, prostuję, ale raczej ich nie prostuję. Po pierwsze, bo mi się nie chce, po drugie nie chcę ich niszczyć. Jestem bardzo zadowolona z tego szamponu, nawet chyba widać w kamerze, chociaż nie jestem pewna, jak one się błyszczą mimo swojej faktury. One są takie błyszczące, pachnące, mięciutkie, gładziutkie. Także wow, dawno nie byłam tak zadowolona. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej, czy to był tylko taki pierwszy rzut, czy coś jednak z tego będzie, czy tutaj będzie miłość. No, teraz jako niedziela handlowa, to ja się właśnie zbieram. Dzisiaj nam odwołali zajęcia, więc niedziela wolna. Więc jak pewnie w tle słychać, sprzątanie pełną parą. Właśnie lecę do MediaMarkt wymienić moją butlę z gazem do SodaStream, odwiedzić mamę. Muszę jeszcze wrócić, złożyć A S M R-a. Także pełne ręce roboty, jeszcze słoneczko dopisuję. Gdyby tak nie wiało, to już by było w ogóle doskonale. Ale nie ma co marudzić, nie ma co narzekać. Piesek mój czuje się dzisiaj dużo, do, dużo, dużo dobrze, dużo lepiej. I też ja mam lepszy humor. Wczoraj okazało się, że już zaczęła się niszczyć jego wątroba. Na szczęście nie doszło do nerek, więc piesek będzie żył. Szybka reakcja e, ocaliła jego życie. Tak powiedział weterynarz, że szybka reakcja z naszej strony, że zauważyliśmy, że coś jest nie tak. E, no, uratowało mu życie, bo dzień dłużej i prawdopodobnie piesek by nie przeżył. Dostał całe mnóstwo lekarstw, antybiotyków, za dwa tygodnie kontrola, ale już dzisiaj widzę, że już zaczął jeść, zaczął merdać ogonkiem, także już jest dużo, dużo lepiej. Dobra. No, komu w drogę, temu butla z gazem. Jak to coś tam było, nie? Trzymajmy się razem i z butlą z gazem, tak? Coś takiego kiedyś było. No to tak, trzymajmy się razem, a ja lecę zdobywać świat i zdobywać góry. No, ale z włosów jestem mega zadowolona, naprawdę. I tak fajnie pachną, ładnie pachną. I ładnie wyglądają.
No, a ja tak odświętnie dzisiaj, jak widzicie, przy niedzieli w dresiku, żeby było wygodnie, niedziela handlowa, więc co? No, do sklepu. No ale jak, jak nie dziś, to kiedy? Ja wiem, że niektórzy mówią, po co to niedziele handlowe, czy ty, ci ludzie nie mogą zrobić zakupów w tygodniu? A no niektórzy nie mogą. Także dobra, ja uciekam. Do zobaczenia.